W drugim meczu rozpoczętego przed kilkoma dniami sezonu Orlen Superligi szczypiorniści Azotów Puławy zmierzyli się z drużyną Piotrkowianina Piotrków Trybunalski. Dla Puławian było to pierwsze spotkanie sezonu rozgrywane na wyjeździe. Początek należał do graczy z Puław, którzy objęli prowadzenie osiem do czterech. Piotrkowianie nie zamierzali się jednak poddawać i niebawem doprowadzili do wyrównania. Gospodarze pod koniec pierwszej części przez pewien czas nawet prowadzili, ale trzy bramki z rzędu w wykonaniu Davidasa Virbauskasa pozwoliły Azotowcom remisować do przerwy piętnaście do piętnastu. W drugą część meczu lepiej weszli Piotrkowianie. Wspierani przez miejscowych fanów prowadzili w czterdziestej drugiej minucie już dwadzieścia cztery do dwudziestu jeden. Od tego momentu przez dziewięć minut nie potrafili jednak zdobyć bramki. Puławianie skrzętnie wykorzystali niemoc swoich rywali, zaliczając siedem trafień z rzędu. Gracze Azotów wyszli na prowadzenie dwadzieścia osiem do dwudziestu czterech i tej przewagi już nie roztrwonili do końca spotkania. Ostatecznie Puławianie zwyciężyli trzydzieści cztery do dwudziestu dziewięciu, a ostatnią bramkę zdobył Dawid Fedeńczak. Na więcej bramek dla puławskich Azotów zdobył Kacper Adamski, który zaliczył siedem trafień. Natomiast najlepszym graczem meczu wybrano bramkarza Mateusza Zembrzyckiego. Piotrkowianin, Azoty Puławy dwadzieścia dziewięć do trzydziestu czterech, do przerwy remis piętnaście do piętnastu. Azoty zagrały w składzie Cinadze, Zembrzycki, Górski, Żiwkowicz, Adamski, Przybylski, Zarzycki, Wirbauskas, Marciniak, Burzak, Janikowski, Fedeńczak i Jarosiewicz.